Jak bezpiecznie zweryfikować osobę fizyczną, aby mieć pewność, że dalsza współpraca z tą osobą nie niesie zagrożeń finansowych, prawnych czy reputacyjnych. Z panelu Daleto wybieramy K Y C A M L. Z jej poziomu rozpoczynamy proces weryfikacji tożsamości. Teraz jedyne, co musimy zrobić, to podać dane osoby, którą chcemy zweryfikować lub wybrać z istniejącej bazy kontaktów. Następnie uruchamiamy proces. System wygenerował link, który został przesłany również na maila. Przechodzimy do maila i klikamy w otrzymany link, aby rozpocząć proces weryfikacji tożsamości. Zostajemy przeniesieni do aplikacji Broker I D dostarczanej przez Autenti. Po wybraniu kraju, z jakiego pochodzi nasz dokument identyfikacyjny, możemy wybrać rodzaj weryfikacji wideo. Pierwszy to pokazanie dokumentu do kamery, drugi to dodatkowo sprawdzenie żywotności i nagranie ruchów głową przed kamerą. Zaznaczamy wymagane zgody i rozpoczynamy identyfikację. W tym przypadku użyjemy kamery i dokumentu. Identyfikujemy dokument tożsamości, pokazując go do kamery. Pokazujemy jedną stronę. System automatycznie robi zdjęcie. Przechodzimy dalej. Teraz druga strona dokumentu. Czekamy, aż dokument zostanie przeprocesowany. Weryfikacja zakończyła się pomyślnie. System WEBCON rozpoznał, że weryfikacja została zakończona, a wynik weryfikacji dał wynik pozytywny. Dzięki temu narzędziu będziemy mogli szybko zweryfikować osobę, z którą będziemy chcieli podpisać na przykład umowę, lub możemy przejść do dalszej weryfikacji działalności gospodarczej, jaką prowadzi nasz klient.